Cześć kochani, jak się macie? Dzisiaj Chrystus mówi: uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Istnieje wielka pokusa, żebyśmy to zdanie potraktowali w sposób moralizatorski. To znaczy, że Chrystus ostrzega nas tylko, żebyś, żebyśmy nie grzeszyli poprzez nadmierne jedzenie, upijanie się alkoholem i zamartwianie się o troski doczesne, że to są grzechy. Oczywiście, że to są grzechy i Pan Jezus nas przed nimi przestrzega, ale sens tego zdania jest o wiele głębszy, bo gdy ulegamy tym grzechom, to nie rozpoznajemy przyjścia Chrystusa do naszego życia. Dlatego Chrystus mówi: uważajcie na siebie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Cześć kochani, dobrego dnia z Bogiem.